Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Arenki z Hearthstone'a, dokładnie tak. I sobie kontynuujemy 3-2. Mam nadzieję, że moje kolejne arenki będą nieco lepszym wynikiem. Czy zobaczymy, jaki tutaj będzie wynik, może 12-3? <laughs> Nie wiem, wątpię. Znaczy 12-2, nie wiem. Ale no cóż, raczej nie. Chociaż zobaczymy, no. Co nam przychodzi na przeszkodzie, może dokonamy takiego czynu. <laughs> Ale no cóż, mam nadzieję, że kolejne arenki będą lepiej szły. Dobra, w końcu ten godny przeciwnik się pojawił. Raczył pojawić. Anduin. Sorry, piję soczek. <laughs> Twój, jaki soczek? Nie soczek, tylko mleko, kakao. Nie, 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 nie. <laughs> Oh my god. Ale go dawno nie widziałem go chyba ani razu w tej grze. To spoko, to może być, ten nie.
Zabawimy się.
No, to mogło być, bo tego mamy dużo. To wolałbym, żeby zostało. Dobra, może to niektórych ludzi denerwować, więc przestanę. No dobra. Jakie nam teraz, kurczę.
Pozdrawiam cię.
Lol? <laughs> What?
Witaj.
Dziwne. Dziwne zagranie. Ale my sobie wklepiemy jeszcze kolejny damage. O, heal w końcu.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Nie będziemy w Murloka, po prostu go zignorujemy, co może okazać się błędem. A cóż. Co ciekawego nam tam masz
Potępieni czekają na rozkazy.
zaoferowania? O, chociaż... A! Niech ten dostanie tego buffa, bo szczerze nic ten buff nam tak naprawdę nie robi, bo on ma dwa ataku.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Chyba że jakoś go podwoi. <laughs> Ale możemy go zawsze wyhealować. Coś za 4, coś za 4.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Tak. Tak.
Tak. I tak? Nice, nice, nice. O, no całkiem spoko było. Bo on nam tam trochę, wiecie, on odrzuca i... No, nie wiem. Mamy, no jeden wystarczy chyba, nie? Worgen, no myślę, że wymiana. Albo tego sobie zamienimy. Ale dwie losowe karty, szkoda tych kart. Nie, myślę, że Grizzly'ego chociaż w sumie. O, tylko zobaczmy, co dobierzemy. Sowa. Myślę, że tak.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Idziemy mu w mordę. Za przeproszeniem. Tak gra nieco szybciej niż tamta poprzednia, ostatnia. Ona strasznie była denerwująca. Nie, miałeś mi dać, nie? A on daje przyjaznemu tylko? A, przyjaznemu. O, możemy się cofnąć, mamy heala. O. Wiecie co? A nie, musimy najpierw zaatakować.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Zróbmy tak, chociaż... Tak zróbmy. Ponieważ on walnie prawdopodobnie w tego, chyba że się go jakoś pozbędzie. Będziemy mieć 7 i no, 11, braknie tego damage. A nie, mamy tu tego. Całkiem spoko. O, come on, serio? O, nie, nie, nie. <laughs> Ale mamy jeszcze... Ach, kurde. Przemyślał to skubaniec, ale nie mamy tego jeszcze. I sowę mamy. Najpierw zobaczmy, co dobierzemy. To nam nic... O, w sumie? Chociaż... Nie.
Kto śmie mnie przyzywać?
Okej. Całkiem spoko. Na ręce mamy w tym momencie 5 damage'u. 5, 5, 4 z tego, jedno z tego, czy, znaczy w sensie, że w bohatera. Więc 5, 6 mamy, 6, sorry. Ale na jedną turę to nie da rady. O.
Gotów do strzału!
Zobaczmy co... O, aj, czemu nie wcześniej, ziom? No, całkiem, całkiem fajna gra. Pewnie przez to dobieranie, że to przegram. Uuu, man, serio. Mamy fajne zagranie. Okej.
No, tego bym wolał zostawić. Ale no cóż. Mam jeszcze Facelessa, fajnie, fajnie. Znaczy manipulatora twarzowego, beztwarzowego manipulatora. W ogóle ma jakiś kryształ na pasie, jakieś macki. Seriously? Nie będę dobierał. Bo to może zdecydować mojej przegranej. Kurde, jest. Oh my god. O, wyciszenie, wyciszenie nic nie da. A, serio? 2-3? Będzie 2-3. No coś dobierzmy, dobierzmy. Golem nam nie pomaga, nic a nic. O! Nie, bo to jest demon. Ajaj. Przyjazny? A przyjazny, okej. O, dobra. Kurde. Wystawiamy wszystko. Po prostu tak. Czyli, że to przegraliśmy. 5 damage'u. No, choćby ten, Holy Fire. 5 damage'u. 5 damage. Uwaga, uwaga.
Twa magia cię nie uratuje.
Okej. Okej, jeszcze może być. Nie. <laughs> Ale możemy tak. Możemy sobie tak. Dobrać coś możemy. Tam, ta, tam, ta.
Portal przywołań otwarty.
Dobre
Serio.
Dobre zagranie.
Serio. Tak bardzo źle. Serio, tylko dwa. Może za szybko. Straciłem to życie tam dobierając karty. 3, 3. Średnio. Bardzo średnio. Słabo. Ale no dobra. Uwaga, uwaga, 35, 25. Cieszy mnie to, że dostaliśmy golda. 5 to jest matematyka. 60 golda. Sorry, już jest późno, widzicie zresztą sami. Jeszcze otwórzmy pakiet. Być może będzie znowu szczęśliwy, znaczy tak samo jak ostatnio. Uwaga.
Straszliwy korsarz. Moc dziczy. Lustrzany pył. O! Święty gniew i... Dziarski gorzelnik. Dobierz kartę i zadaje obrażenia równej kosztowi. No dobra, dobra, może być. Ja dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnej arence bądź jakimś innym odcinku z innej gry. Zobaczymy się w kolejnym odcinku i tak. Więc dzięki, chyba. <laughs> Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa. Hejo.